Kulisy i sam zamysł inwestycyjny został przedstawiony szczegółowo na posiedzeniu Rady Miasta. Także wtedy ujawniliśmy nasze zamierzenie inwestycyjne, jaką inwestycję planujemy na terenie tureckiej strefy ekonomicznej. Dzisiejsze spotkanie było już spotkaniem roboczym, gdzie wymieniliśmy się szczegółami odnośnie tego projektu, wszystkimi punktami krytycznymi i elementami, którymi możemy sobie wzajemnie pomóc podczas realizacji tego skomplikowanego przedsięwzięcia. Tyle, tak?
No nie, tak naprawdę zależało nam na jednym. Któregoś dnia pojechałem tak naprawdę do Warszawy do pana wiceministra, który pochodzi z Turku, tak? I rzeczywiście poprosiłem o wsparcie do w pewnym sensie nie mogę, nie wiem, czy to słowo lobbowanie to jest dobre określenie w tym momencie, ale chodzi przede wszystkim o to, żeby po prostu na etapie, na wsparcie przede wszystkim, wsparcie na etapie właśnie tutaj realizacji tego projektu, żeby rzeczywiście ten projekt doszedł do szczęśliwego finału, do skutku, ponieważ jest to szansa duża dla naszego miasta, szansa dla regionu i szansa również tutaj z tego, co tutaj padły takie słowa, również dla całego kraju, jeżeli chodzi o rynek mocy energetycznej. Także ogromne podziękowania dla wszystkich tutaj Państwa za obecność, dla pana ministra Budy, który osobiście się w to też zaangażował, i wszystkich Państwa, którzy tutaj rzeczywiście na tym etapie mogliście porozmawiać bezpośrednio z przedstawicielem inwestora, jak ten projekt ma wyglądać, kiedy to ma zacząć funkcjonować, kiedy to po prostu możemy liczyć na, nie wiem, na prąd z elektrowni, która po prostu gazowej, która miałaby powstać właśnie w naszym mieście. Nie wiem, czy o innych projektach to raczej może na razie nie będziemy tutaj mówić, ponieważ jest to na razie wstępne są również inne projekty, natomiast to najważniejszy taki twardy chyba projekt to jest właśnie budowa elektrowni gazowej. Oczywiście ci Państwo wszyscy są tutaj nieprzypadkowo, ponieważ wiadomo, bez wsparcia ministerstw, czy to Ministerstwa Energii, czy Ministerstwa Technologii, Przedsiębiorczości, już nie mówię o Łódzkiej Strefie Ekonomicznej, która w pewnym sensie jest również gospodarzem tego terenu, tak? Czy współgospodarzem tego terenu. Dlatego wszyscy musimy razem tutaj współpracować przy tej realizacji i naprawdę widzę bardzo dobry klimat do tego, żeby rzeczywiście ta inwestycja w naszym kraju, w naszym mieście, to <laughs> najważniejsze dla mnie w tym momencie, się udała. Także jeżeli chodzi z mojej strony, to tyle. Nie wiem, czy pan prezes by chciał też od siebie coś tutaj.
Ja tylko krótko powiem, że my tutaj dowiedzieliśmy się jako strefa ekonomiczna o po prostu bardzo dużym projekcie. W związku z tym nasze duże zainteresowanie tym projektem i przyjazd tutaj wynikał z tego, że chcieliśmy sprawdzić, czy ten projekt kwalifikuje się też do pomocy publicznej.
Dowiedzieliśmy się też o innych projektach i to bardzo dobrze rokuje, ale tak w większym, szerszym ujęciu chcę powiedzieć, że w ogóle dyskutowaliśmy tutaj z moim zespołem, jak jechaliśmy, że dla tej części łódzkiej specjalnej strefy ekonomicznej, dla tej części wielkopolskiej rzeczywiście w ostatnim czasie trafiło kilka dużych projektów i to tak jakoś zaczęło się Impex Metalem w Koninie, gdzie wydaliśmy decyzję o wsparciu. Decyzję o wsparciu, tak? Decyzję o wsparciu. A teraz w ostatnim czasie rzeczywiście uczestniczymy w kilku dużych projektach, które dla tej części być może uda się zrealizować. Nie możemy powiedzieć tutaj o szczegółach. Ten projekt jest właśnie też takim projektem bardzo przyszłościowym. No ale zobaczymy, bo on musi spełnić jeszcze trochę kryteriów pewnie i jeszcze trochę rozmów przed inwestorem jest.
Tak.
W najbliższym czasie podpiszemy umowę na dzierżawę gruntu.
A później towarzyszycie nam przez cały proces.
Towarzyszymy przez cały proces. Rozumiem, że do podpisania umowy przyjadą Państwo z Japonii, tak?
Tak.
Tutaj po prostu reprezentujący oczywiście firmę, wtedy już wiadomo jaką, tak? <laughs> Także jeżeli Państwo macie jakieś pytania tutaj, no, <laughs>
Nie, ja mam pytanie, jeśli można. Chciałam spytać, kiedy na 100% będzie pewne, że inwestycja będzie tutaj realizowana?
W grudzień przyszłego roku.
Do tej pory jakie warunki trzeba spełnić i z czym do tej pory Państwo się uporali?
Dzierżawa to nie jest wszystko, natomiast dzierżawa jest początkiem bardzo długiego procesu, bo musimy mieć zapewniony tytuł prawny do nieruchomości, żeby móc oficjalnie wystąpić o warunki przyłączenia do sieci energetycznej i sieci gazowej. Również tytuł do nieruchomości uprawnia nas do rozpoczęcia prac przygotowawczych dla raportu oddziaływania na środowisko tej inwestycji dla celów pozyskania decyzji środowiskowej. Sama nieruchomość upoważni nas również do rozpoczęcia prac projektowych dla realizacji projektu wykonawczego pod pozwolenie na budowę dla tej elektrowni. I te wszystkie dokumenty razem są dopiero dokumentami wsadowymi do certyfikacji pod aukcję rynku mocy, która będzie miała miejsce certyfikacja na jesieni przyszłego roku, a sama aukcja w grudniu przyszłego roku. I wynik aukcji mocy będzie decydował ostatecznie o tym, czy ten projekt powstanie, czy nie. Z naszej strony i ze strony inwestora podejmowane są wszystkie działania, żeby do tego projektu być jak najlepiej przygotowanym, żeby nasza oferta na rynku mocy była jak najbardziej atrakcyjna i wybrana przez operatora systemu przesyłowego. I mamy nadzieję, że w kolejnym roku będziemy mogli Państwu zakomunikować, właściwie to Urząd Regulacji Energii oraz PSE zakomunikują, kto taką aukcję wygrał. Mamy nadzieję być tam wymienieni, a w roku kolejnym, na wiosnę, czyli 2021, będziemy mogli oficjalnie przeciąć wstęgi, wmurować kamień węgielny i rozpocząć budowę pierwszej naszej inwestycji w Polsce.
Czy zdążą Państwo? Czy uważacie, że zdążycie z tym wszystkim? Bo wiadomo, to są sprawy, że tak powiem, dokumenty urzędowe i tak dalej, i tak dalej. To się przeciąga w czasie.
To są długie procesy. Czy jesteście pewni realizacji w tym czasie, który macie określony, który określiliście?
No to jest bardzo dobre pytanie. Pewni oczywiście nie jesteśmy. Bardzo się cieszę, że pan burmistrz zorganizował takie spotkanie, bo ten projekt jest bardzo złożony i bardzo skomplikowany i na każdym jego etapie będziemy potrzebowali być wspierani przez różne strony. Zarówno przez miasto, jak również przez strefę ekonomiczną, przez RDOŚ, przez wszystkich, którzy będą w tych procesach uczestniczyli. Także my ze swojej strony możemy przygotować dokumentację jak najbardziej poprawną, natomiast te procesy są trochę od nas niezależne. Zrobimy wszystko, żeby to zostało dopięte w terminie, żebyśmy w grudniu przyszłego roku byli gotowi i mogli na wiosnę kolejnego roku inwestycje rozpocząć.
Mhm.
Co to znaczy wspieranie? Jakiej pomocy oczekuje Pan od URE, od strefy, od rządu? Czego Pan oczekuje? Na czym miałoby to wsparcie polegać?
No to tak, może w bardzo najprostszy sposób. Wiadomo, że mówimy o procesach administracyjnych. Procesy administracyjne proceduralnie określone są, jeżeli chodzi o ramy i czas trwania. Będziemy liczyli, że na każdym jednym etapie będziemy wspierani, jeżeli chodzi o składanie poprawnych wniosków. Jeżeli będą występowały jakiekolwiek błędy, których nie zakładamy, że zostanie nam to pokazane w dniu zero, żeby nie tracić czasu, a nie będziemy czekali do ostatniego dnia, kiedy dany urząd czy jednostka administracji publicznej ma na to czas. Żeby pomimo tego, że zgodnie z literą prawa czas na wydanie konkretnej decyzji, jak w przypadku warunków do przyłączenia do sieci elektroenergetycznej, trwają zgodnie z procedurami 150 dni. Mam nadzieję, że nie będziemy czekali aż tak długo. W naszej ocenie jest to projekt istotny dla inwestora, ale równie istotny zarówno dla miasta, jak i dla polskiego systemu energii elektrycznej, więc wszystkim powinno zależeć na jego przygotowaniu w odpowiednim terminie czasu i realizacji.
Czy jest już precyzyjna wielkość mocy elektrowni, która ma być przez Was budowana tu w Turku?
Nie mamy jeszcze precyzyjnej mocy, bo nie mamy potwierdzonych na piśmie warunków przyłączenia. Mamy konsultacje ustne z jednym i drugim operatorem, czyli z PSE i z Gaz Systemem, odnośnie tego, jaki wolumen gazu może być w tej konkretnej lokalizacji dostępny oraz jaką moc energii elektrycznej jesteśmy w stanie wyprowadzić do tutaj lokalnej stacji transformatorowej. Jeżeli wszystkie warunki zostaną potwierdzone oficjalnie na piśmie, bo to jest dla nas podstawa do podejmowania konkretnych decyzji inwestycyjnych i studium wykonalności tego projektu potwierdzi nasze pierwotne założenia, maksymalna moc tej jednostki to jest 600 MW, czyli dokładnie tyle, ile było w elektrowni Adamów.
Do mnie raczej ta część związana bezpośrednio z rozwojem inwestycji. Natomiast jakby przygotowując się do spotkania, myślę, że możemy zadeklarować, że wstępnie jak najbardziej jest tutaj znaczny potencjał, tak, na rozwój energii pochodzącej z gazu. Jak wiemy, w całym kraju jakby trwa rozwój gazownictwa. Myślę, że zdecydowanie można go zdynamizować i system powinien sobie tutaj poradzić z taką propozycją.
Znaczy ja bym się nie obawiał o ten projekt, bo jeżeli uzyskamy wszystkie decyzje i zgodę administracyjne oraz wygramy aukcję rynku mocy, to ten projekt się będzie realizował, natomiast nie jest to jedyna lokalizacja w Polsce, którą rozpatrujemy. Także w naszej ocenie jest miejsce na kilka podobnych obiektów w samej Polsce. Jeżeli te projekty się sprawdzą w tej skali w naszym regionie, zakładamy, że Polska będzie punktem eksportowym dla naszego inwestora na rynki europejskie.